Siemanko, niezłe wdzianko. Dzisiaj otwieramy 5 autografów. Tutaj z tym z Kopenhagi. No. I tu ogólnie jest naklejka twojego starego. Gdzie on jest? Ten twój stary się ukrył. Tu jest, patrz. Twój stary. Dzisiaj będzie opening twojego starego, ale zanim to oczywiście G4 Skins, strona otwierania skrzynek ze skinami do CS. Jeśli masz ochotę, jesteś osobą pełnoletnią, Santi7 kodzik należy sobie wpisywać, z moim kodem masz oczywiście plus 5% do każdego depozytu. Darmową skrzyneczkę Milspec na start. Mam nadzieję, że fajne szczęście ci też dopisuję, jak wpisujesz kodzik. Skrzynia Santiago jest, możesz sobie otworzyć. Bitwy, kontrakty, tryb kontrol, a wpłata skinami jest praktycznie bezprowizyjna na moment nagrywania tego filmu, więc możesz sobie sprawdzić. Ogólnie to nagrywam, to nie wiem, czy widzisz datę, bo ty jesteś taki cwaniak, że pewnie widzisz. <clears throat> 12. Niedziela 12 maja. A wiesz, kiedy to zobaczysz? 20, za 8 dni. Także pozdrawiam z przeszłości. No i sobie otwieram. 5 autografów. Ostatnio mi Vision Gold wypadło, więc <laughs> no way. <laughs> No way. No serio wypadło mi Vision Gold. Gdzie to jest? O tu. No way. No, a więc tutaj teraz chciałbym autograf też z Vision złoty, twojego starego. I będę spełniony. Będę spełniony. Yeah. Mógł być to twój stary, no ale nie wyszło. Ten sam team, ale inny zawodnik sportowy. Okej, no. Na razie leci jak krew z nosa, ale może się jeszcze coś uda tutaj dobrego wyciągnąć z tej kapsułki. Oj, chyba się nie uda nic dobrego wyciągnąć z tej kapsułki, także opening raczej na minus, ale sprawdźmy tą ostatnią, może akurat. Może akurat, no niestety, no, powiedzmy, no. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się, miłego popołudnia ci życzę, albo miłego dnia. Nie wiem. Do widzenia, do zobaczenia. Cześć, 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 cześć.